Powiedz mi do kamery, jaką miałaś średnią w szkole teraz?
5,50?
5,50? No dobrze, chodź.
Tata.
Chodź.
Tata. Już go kupiłeś? <laughs> Bardzo fajny. Ale co?
No to dla ciebie.
Dla mnie?
Za dobre wyniki w szkole.
Naprawdę?
No.
A mama się zgodzi na prawko?
Oczywiście, że nie.
<laughs>
<laughs> A zaraz będzie awantura.
Ale gorszego stropa nie można było znaleźć.
Ale już mi się podoba.
<laughs> No i jak może być?
Mhm.
Siadaj jedź.
No, wsiadaj.
Nie, nie, bo ja się teraz...
On jest taki, wiesz, mocno połamany, ale to już ty sobie będziesz naprawiała tutaj sama ten skuter.
Ja jestem za. <laughs> Fajny.
I co?
Bardzo mi się podoba.
Podoba ci się?
Mhm.
Może być?
Ta jest.
No.
To jeszcze mnie pytasz?
Jak widzisz, nauka się opłaca w szkole.
<laughs> Tak.
Można dostać taki prezent. O.
Ja to bym wolał nowy.
No nie jest nowy, ale to chodzi o to, żeby Oliwka sobie sama teraz naprawiła ten skuter, żeby on w ogóle zaczął jeździć.
A to on nie jeździ?
<laughs> Jeździ, jeździ, zaraz się przejedziesz.
Powinien być tutaj jeździ.
<laughs> Dobrze, czyli podoba ci się. Dobra, no to teraz, żeby nie było tak różowo, to on jeździ, jeździ. Zaraz się nim przejedziesz, zaraz cię w ogóle nagram, jak jeździ.
O może nie.
Ale zobacz, to jest tak. Tutaj wszystko jest na trytytki, widzisz?
A umiesz jeździć?
Tu jest na trytytki.
<laughs> Ojej, okej.
Tu jest połamane.
Mhm.
Tak. Tutaj to też jest połamane, więc <laughs> to trzeba będzie też naprawić. To trzeba naprawić. Tutaj w ogóle jest malowane jakimś pędzlem chyba. Z dobrych rzeczy kierunkowskazy działają.
Wow!
Jeden i drugi.
To niesamowite.
<laughs> Dobrze, dobrze, chodź dalej. Tutaj filtr powietrza jest na trytytki. Tak. Tu widzisz tak. Ta pokrywa paska napędu, nie ma w ogóle żadnych śrubek. Trzyma się tylko na tą jedną śrubkę. Tam jest jedna śrubka, więc jak się odkręci tą śrubkę, to to wszystko odpadnie tutaj.
O matko.
No dobrze, to będzie łatwo zobaczyć, jaki napęd.
Tak. Tutaj jest coś klejone jakimś gumą do żucia. Tutaj oczywiście też jest na trytytki. Tak. Tutaj był schowek, ale go nie ma, bo jest zaklejony taśmą klejącą.
Taśmą.
Dobra.
Okej.
Tutaj kierownica też jest poklejona taśmą klejącą. Widzisz? Tutaj jest hamulec prawy. On jest łamany tutaj z tej strony, ten kluczek. Ale dobrze, hamuje. I tu jest szybka zbita, więc płyn chyba się wylał, ale hamuje.
Ale hamuję, to najważniejsze.
No, dziwne właśnie, że hamuje na ten prawy hamulec. Tutaj jest też poklejone, patrz, tutaj jest też dziura jest i tu jest taśmą zaklejone.
Taśmą zaklejone.
No, ale dziadek powiedział, że ma na to metodę jakąś tam będzie żywicą epoksydową to kleił. Ale poza tym dobra, zaraz wsiądziesz się przejedziesz, uwaga.
Nie mam pojęcia, co to jest.
Może być? To wszystko specjalnie dokupiłem, żebyś to wszystko naprawiła, to musisz to wszystko teraz naprawić.
Jestem za.
Silnik działa.
To najważniejsze. W takim razie on jest mój.
To najważniejsze. To jest twój. Dobra, pierwsza jazda, to jest pierwsza jazda ever. Oliwka jeszcze nigdy nie jechała na skuterze. No, Dobra, mniej gazu, mniej gazu. No, więcej gazu. Dobra, zrób sobie tu kółeczko. No, nie za dużo gazu.
Czekaj.
A ciężki, nie pochylaj się tak bardzo.
Dajesz, dajesz.
Światła ma z przodu. Z tyłu też ma światła.
Wow.
Dobra.
Nawet się trzymam. A jak się go włącza?
No i jak wrażenia?
Bardzo fajny, już jechałam 15 km na godzinę. Troszkę lekko z tyłu coś klekocze, ale tak.
Spokojnie, z tyłu to jest ta rączka, ona odpada, więc z tym się nie przejmuj.
O! <laughs> Nie, coś odpada, to mam się nie przejmować. Dobra, uważam, że jest super. Tak, bardzo mi się podoba.
Podoba ci się? Naprawisz go?
Naprawię go, będę... Tak, naprawię go.
Będziesz nim jeździć sobie do Piaseczna.
Jak najbardziej.
Dobra, teraz musisz zrobić prawo jazdy na niego jeszcze.
Dobrze, ja jestem za. Z wielką chęcią.